To znaczy wypracowaliśmy pewne narzędzie, ten konstrukt dobrego obywatela, który pozwala nam w sposób skuteczny, użyteczny, pożyteczny skorzystać z wyobraźni. Ja wyobrażam sobie, nomen omen, że dzieje się to w sposób następujący. Sama idea tego dobrego obywatela to nawiązuje jeszcze do tradycji prawa rzymskiego. Tam była taka figura bonus pater familias, czyli dobrego ojca rodziny, czyli takiego wyobrażonego, doskonałego Rzymianina, rzymskiego obywatela, który w każdej sytuacji zachowuje się tak, jak powinien się dobry rzymski obywatel i ojciec rodziny zachować. I to rzeczywiście potem przeszło w tradycji tego prawa cywilizacji Zachodu do różnych dziedzin prawa, na przykład do prawa karnego, w którym zastanawiając się, czy sprawcy możemy przypisać winę, budujemy sobie, czyli wyobrażamy sobie modelowego obywatela, czyli kogoś, kto jest mniej więcej w tym samym wieku, co nasz sprawca, ma mniej więcej takie same wykształcenie, takie same cechy, taką samą pozycję materialną i zadajemy pytanie, czy w tej samej sytuacji, w której znalazł się nasz sprawca, gdyby znalazł się w niej ten modelowy obywatel, czy on zrobiłby to samo, czy nie. Gdyby zrobił to samo, to znaczy, że ten nasz sprawca zachował się jak dobry obywatel, czyli nie można przypisać mu winy. Gdyby zrobił coś innego w tej symulacji, którą sobie w głowie odgrywamy, nasz dobry obywatel, to znaczy, że temu sprawcy można przypisać winę. Tylko co tu się dzieje tak naprawdę? Czy to rzeczywiście są fajerwerki? Mnie się wydaje, że to nie są fajerwerki. Mnie się wydaje, że to jest proste zastanawianie się. Wstawmy za tego dobrego, modelowego obywatela nas samych. Na przykład zastanawiając się nad tym, czy moralnie ktoś zachował się w sposób naganny, czy nie. Nie wiem, głodował, nie miał pieniędzy, ukradł chleb z półki sklepowej. I teraz zastanawiamy się, czy można tego kogoś moralnie potępić. Co możemy zrobić? Możemy spróbować postawić się w jego miejscu. Czyli nie stawiać tam modelowego obywatela, tylko siebie samych. Czy ja bym postąpił tak samo? Czyli znowu uruchamiam wyobraźnię w bardzo przyziemnej de facto sprawie. Nie ma fajerwerków, nie ma świata, który nie przypomina dzisiejszego świata. I na co zwracam uwagę? Zwracam uwagę na to, jakie intuicje mi się wtedy aktywują. To znaczy, jak ja zastanawiam się, gdybym głodował, nie miał pieniędzy, był ten bochenek chleba, czy ja mam taką intuicję, że jak go zabieram, to robię coś bardzo złego, czy jak mam taką intuicję, jak to robię w tej swoim wyobrażeniu, to No to być może nie jest to takie oczywiste, że popełniłem rzecz moralnie naganną. Więc dla mnie to wcale nie są fajerwerki, to jest zrobienie czegoś, co i tak na co dzień robimy, podstawiając w te miejsca, żeby próbować kogoś ocenić, to muszę tam siebie postawić, tak?
Mhm.
Mogę to zrobić tylko w wyobraźni, nie robię nic wyjątkowego. Więc nie zgodziłbym się, że to wygląda na coś niezwykłego, dlatego że my nie zwracamy uwagi na to, jak korzystamy z symulacji mentalnych, bo nie widzimy tego, to się często dzieje nieświadomie. Natomiast jeżeli znamy mechanizm, który bardzo dobrze, jak mi się wydaje, opisali kognitywiści, neurobiologowie, jak wiemy, że ten mechanizm tak działa, to wtedy to, co robimy z dobrym obywatelem, z tym modelowym obywatelem, to nie jest nic dziwnego. To jest po prostu takie techniczne, zakorzenione w tradycji prawnej wykorzystanie narzędzia, z którego na co dzień korzystamy, nawet o tym nie wiedząc.
Tak, to jest szczególnie interesujące to, co powiedziałeś w kontekście tego, jak przetwarzamy reguły, powiedzmy, czy obiekty bardziej abstrakcyjne, językowe i kiedy próbujemy przejść do tego konkretu i faktycznie wyobrażamy sobie jakąś sytuację, która powoduje w nas na przykład silne emocje. I jest bardzo dużo badań, które pokazują, że może zmienić to naszą decyzję w konkretnej sprawie. Jeżeli chcemy ocenić przykładowo naruszenie jakiegoś prawa i robimy to w sposób czysto abstrakcyjny, językowy, możemy mieć zupełnie inną intuicję niż jeżeli wyobrazimy sobie jakąś osobę, która faktycznie takie prawo naruszyła. No weźmy przypadek taki, że mamy dziewczynkę, która niestety jest bardzo chora i chce uzyskać pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia na eksperymentalną terapię. No ale można refundować tylko te leki, które znajdują się na odpowiedniej liście wydanej przez ministra zdrowia. No i ona udaje się do sądu administracyjnego, czy raczej jej rodzice albo prawnik. I teraz widzimy, że z czysto takiego formalnego punktu widzenia wydaje nam się, że no tu nie można jej tego zrefundować. Ale kiedy widzimy już tę biedną dziewczynkę, to możemy mieć zupełnie inną intuicję i widzimy, że to prawo może jednak nie działać w ten sposób. No ale znowu, jeżeli zaczniemy zastanawiać się na czysto abstrakcyjnym poziomie, jeżeli wszystkim mielibyśmy ten lek refundować, a nie jest on na liście, no to po co takie prawo zostało wprowadzone?
Mhm.
Ale tu pokazuje to, że wyobrażenie sobie tego konkretnego przypadku może zupełnie zmienić nasze intuicje poprzez wywołanie w nas jakichś emocji.
To jest w ogóle bardzo ciekawa gra pomiędzy... Wydaje mi się, że myślenie prawnicze można opisać jako bardzo ciekawą grę między właśnie wyobrażaniem sobie rzeczy konkretnych i tą abstrakcyjną aparaturą pojęciową, tymi wszystkimi regułami prawnymi.
Od wielu lat bardzo interesuje mnie to, jak zrozumieć rozumowanie przez analogię. I znowu, jak patrzymy do podręczników, do metodologii nauk prawnych, to się okazuje, że analogia to jest pewne rozumowanie. Że analogia to polega na tym, że mamy dany przypadek, który nie wiemy, jak rozwiązać, bo na przykład nie ma reguły, która bezpośrednio tym przypadkiem by rządziła. Nie znajdziemy w żadnym kodeksie, w żadnej ustawie takiej reguły, która mówi, co teraz zrobić, ale być może są w przeszłości rozstrzygnięte przypadki podobne. I teraz rozumowanie, jeżeli rozumiemy analogię jako rozumowanie właśnie, to mówimy, rozumowanie polega na tym, że pierwsza przesłanka jest taka, że przypadek z przeszłości jest podobny do przypadku z teraz, tego, który właśnie rozstrzygamy. Skoro przypadek z przeszłości podobny, relewantnie podobny do tego rozstrzyganego teraz przypadku, rządzony był taką regułą, to i ten przypadek trzeba rządzić, powinien być rządzony tą regułą, a zatem dzięki temu możemy dokonać rozstrzygnięcia w danej sprawie. I wygląda to jak strasznie abstrakcyjny zabieg, że gdzieś ustalamy podobieństwo, oczywiście jest problem, kiedy dwa przypadki są relewantnie podobne, ale wszystko wygląda na jak takie rozumowanie, taki złożony schemat rozumowania. Można zajrzeć do rozmaitych traktatów i podręczników i oczywiście tych schematów rozumowania przez analogię będzie ogromnie wiele. A ja mam nieodparte wrażenie, że to jest tylko takie wzbogacenie o abstrakcyjną strukturę czegoś, co jest niezwykle proste. To jest zastosowanie symulacji mentalnej. Mam przed sobą aktualny przypadek, nie wiem, jak go rozstrzygnąć. Jak go sobie wyobrażam, to pojawiają się we mnie na przykład skonfliktowane intuicje i nie wiem, czy iść w jedną stronę, czy w drugą. Ktoś mi mówi, ale podobny przypadek był, nie wiem, w stanie Nowy Jork w XIX wieku, bo na przykład jestem w ramach amerykańskiego systemu prawa, rozstrzygam ten. Czytam o tamtym przypadku, on jest trochę inny, ale czytam go, wyobrażam go sobie i zaczynam niewielkie rzeczy zmieniać w nim. Jak zmiana nie jest za duża, a jest wtedy, on staje się już tak relewantnie podobny przy tej symulacji mentalnej do tego, co teraz rozstrzygam, to mówię bingo.
Mhm.
Ja potem muszę uzasadnić, że to podobieństwo jest, ale to uzasadnienie jest ex post. To, co się dzieje naprawdę, to jest uruchomienie wyobraźni i zobaczenie, jakie intuicje się aktywują, jak myślę o danym przypadku, o tym poprzednim przypadku i tak dalej, i tak dalej. I ilustruję tym związek między wykorzystaniem symulacji mentalnych do rozstrzygania problemów prawnych, a korzystaniem z tej abstrakcyjnej aparatury pojęciowej, że to zawsze jest jakaś gra między jednym a drugim, że to nigdy nie jest tylko na poziomie abstrakcyjnym albo tylko na poziomie symulacji mentalnej.
To może nie będzie służyło dynamice naszej dyskusji zbyt dobrze, ale no nie sposób się nie zgodzić z tobą. Przynajmniej ja też tak uważam. Tu ładnie zaprezentowałeś, jak to może wyglądać w systemie prawa precedensowego, w którym właśnie te przypadki rządzą jako pierwsze. Natomiast jeżeli weźmiemy taki system kontynentalny, to tam również będziemy mieli tę grę abstrakcji konkretu, tylko tam wychodzić będziemy z tego poziomu abstrakcyjnego i próbować go dostosowywać do przypadku, który mamy aktualnie do rozstrzygnięcia. Ale wydaje mi się, że ten system tej takiej zwrotnej pętli pomiędzy tymi regułami a konkretem będzie taki sam. Znaczy, jeżeli nam nie będzie pasowało przypadek, który mamy rozstrzygnąć do danej reguły prawnej zawartej w kodeksie, no to musimy poszukać innej reguły. Więc znowu będzie to podobne rozumowanie na zasadzie tego rozumowania precedensowego, rozumowania przez analogię, gdzie będziemy wyszukiwać te kluczowe rzeczy i próbować z nich stworzyć jakąś abstrakcyjną regułę. No tylko tutaj będziemy to stosować w drugą stronę.
Ja myślę, że to jest dosyć oczywiste, dlatego że i w systemie amerykańskim, i w systemie kontynentalnym działają prawnicy, którzy wyposażeni są w takie same narzędzia. Mamy takie same mózgi, mniej więcej takie same umysły. Nie jest możliwe, żebyśmy nagle zaczęli robić coś całkiem innego. Jasne, akcenty w tych kulturach prawnych są inaczej rozłożone, ale to są, mam wrażenie, akcenty bardziej na poziomie tych abstrakcyjnych uzasadnień niż podstawowych mechanizmów, które pozwalają nam powiedzieć, tak, ten przypadek rozwiążę w ten sposób, a tamten w inny. Różnice na pewno są, ale pewnie nie tak wielkie, jak nam się wydaje.
Czyli czy mógłbym podsumować twoje podejście do tego? Czy uważasz, że to właśnie wyobraźnia pozwala nam albo pełni kluczową rolę w połączeniu tych abstrakcyjnych rozumowań regułowych, językowych i tych konkretnych rozumowań, z którymi stykamy się jako prawnicy?
Tak, myślę, że to jest dobre podsumowanie. Ja w ogóle gdzieś sformułowałem taką myśl, że wyobraźnia czy te symulacje mentalne to jest brakujące ogniwo pomiędzy intuicją z jednej strony, czyli tą całą wiedzą, którą my gdzieś nabywamy w trakcie uczenia się na studiach prawniczych, praktyki prawniczej i potem korzystamy z niej nawet nie wiedząc o tym, bo ona jest właśnie tą nieświadomą wiedzą, która pozwala nam od razu znaleźć odpowiedź na pojawiające się pytanie prawne, a tymi abstrakcyjnymi konstrukcjami językowymi, tymi kodeksami pełnymi abstrakcyjnych wyrażeń i nigdy nie wiedziałem, jak to jest, jak to w ogóle można mówić, że to jedno i drugie działa w tym samym czasie i nie ma ze sobą żadnego związku.
I wydaje mi się, że wyobraźnia, symulacja mentalna właśnie łączy jedno i drugie. W tym sensie, że z jednej strony pozwala nam zrozumieć poprzez na przykład egzemplifikację, czyli symulowanie konkretnych stanów rzeczy, pozwala nam lepiej zrozumieć, o czym mówią abstrakcyjne przepisy, a po drugie przez to, że symulując aktywuję rozmaite aspekty, na przykład emocjonalne też, to otwieram jakby drzwi do tych intuicji, które gdzieś w tej nieświadomości. Jak sobie coś wyobrażam, to intuicja może mi podpowiedzieć, jak to ocenić. Jak tylko czytam na poziomie czysto abstrakcyjnym, to intuicja nic mi nie powie, bo nie ma jak jej uruchomić po prostu. Dlatego dla mnie ta wyobraźnia jest tym brakującym ogniwem pomiędzy tym bardzo abstrakcyjnym z jednej strony i tym bardzo intuicyjnym z drugiej umysłem prawnika.
Tak, o ile dobrze pamiętam, to piszesz w tym kontekście o funkcji heurystycznej. Nomen omen, dużo już o heurystykach w tym cyklu powiedzieliśmy. I hermeneutycznej. No i hermeneutyczna odpowiadałaby za to zrozumienie. No a mamy też tą funkcję heurystyczną, która nam pozwala, tak jak powiedziałeś tu właśnie, generować te intuicje, czy je weryfikować. To czy myślisz, że są jakieś zagrożenia związane z błędnym zastosowaniem wyobraźni prawniczej? Czy może ona nas sprowadzić na manowce?
Nie wiem, czy samej wyobraźni, bo to trudno odróżnić, jak myślę, moment, w którym ja stosuję tylko, jeżeli ona jest tym brakującym ogniwem, czyli jest tym, co jest pomiędzy abstrakcyjnym językiem a intuicjami, to nie da się jej samej włączyć i wyłączyć. To ona po prostu działa przy okazji. Jak uruchamiam wyobraźnię, to od razu pojawiają się intuicje. Jak czytam abstrakcyjne przepisy, to gdzieś w tle to się pojawia. Nie wiem, czy da się taki prosty katalog do and do not do, tak, zrobić w tym przypadku.
Mhm.
Na pewno jest tak z wyobraźnią, szczególnie jeżeli wykorzystujemy ją w bardzo wyrafinowany sposób, na przykład budując eksperymenty myślowe. Jak za dużo zaczynamy zmieniać w rzeczywistości, i to jest prawdziwe ryzyko. Jak zaczynamy wyobrażać sobie sytuację, która jest bardzo kontrfaktyczna, jest bardzo daleka od tego, z czym do tej pory mieliśmy do czynienia, to jest niezwykle trudno kontrolować konsekwencje tej zmiany. To znaczy, jak ja, wyobraźmy sobie, że jestem prawodawcą i chcę całkowicie zmienić, nie wiem, jakiś system prawa podatkowego, takiego, a nie innego i dokonuję tam rewolucji. Likwiduję wszystkie podatki, zostawiam tylko VAT. Są takie pomysły czasami. Bardzo trudno jest sobie to wyobrazić. Jest to sobie łatwo wyobrazić z perspektywy kogoś, kto na przykład zarabia dużo pieniędzy, mówi, jak fajnie, teraz będę płacił tylko VAT i ten ktoś się cieszy i pozytywnie, intuicyjnie to ocenia, ale to jest tak skomplikowana zmiana w rzeczywistości społecznej, że nam jest naprawdę byłoby bardzo trudno wyobrazić sobie wszystkie konsekwencje tej prostej niby zmiany. Więc dużo lepszą Dużo lepszym sposobem wykorzystania intuicji w moim przekonaniu jest dokonywanie niewielkich zmian. Ja to nazywam zasadą wariacji. Mam jakiś przypadek, intuicja mi coś podpowiada i zaczynam dokonywać malutkich zmian i patrz, i śledzę, czy moja intuicja się nie zmienia. To jest właśnie coś, co działa w przypadku analogii. To jest dużo lepsze wykorzystanie. Czyli tak naprawdę to, co próbuję powiedzieć, jeżeli korzystamy z wyobraźni, to korzystajmy z tej zwykłej, codziennej, a nie z tych fajerwerków, dlatego że te fajerwerki jest trudno kontrolować, a tam, gdzie wyobraźnia działa w bliskim związku z tym, czego na co dzień doświadczamy, to ona działa naprawdę dobrze i tu ryzyka nie widzę.
No myślę, że tak. Chociaż czasami, jeżeli wracając jeszcze do tego procesu edukacji prawniczej, to pamiętam na przykład na zajęciach czy na egzaminie z prawa karnego były takie ćwiczenia właśnie powiedzmy w kontekście tym takim prawodawczym, że wyobraźmy sobie, że modyfikujemy przepis w ten sposób, jak to by działało na odpowiedzialność karną.
Mhm.
I wydaje mi się, że tego rodzaju ćwiczenia, tak jak mówisz, jeżeli są oczywiście ograniczone do jakichś takich drobnych, kontrolowanych zmian, są bardzo dobre i pozwalają nam kształcić tę wyobraźnię prawniczą.
Jasne, to znaczy szczególnie w procesie edukacji można pewnie pozwolić sobie na więcej. Gdybym był sędzią albo prawdziwym prawodawcą, to bym dużo bardziej uważał, bo to jest naprawdę trudne do skontrolowania. To znaczy nam się może tylko wydawać, że dokonawszy tej zmiany w wyobraźni, że my widzimy wszystkie konsekwencje, bardzo trudno jest je zobaczyć. A mówiąc to, nawiązuję do takiej zasady, którą głosił pierwszy wydawca dzieł Philipa K. Dicka, Anthony Boucher, który swoim autorom mawiał, że jak się pisze opowiadanie fantasy, to można tam wprowadzić kogoś, kto odczytuje cudze umysły, ale nie można w tym samym opowiadaniu wprowadzić kogoś, kto przenika przez ściany. A powód był taki, nie że to będzie głupio wyglądać albo komuś się to nie spodoba, tylko że w ogóle nie będą w stanie zrozumieć, jakie konsekwencje te zmiany w tym świecie wprowadzają. Że nawet taka jedna, wydawałoby się, no mała, nie mała zmiana, że ktoś potrafi odczytywać myśli innych osób, to jest tak ogromna zmiana, że to wystarczy do tego, żeby niezwykle bogate konsekwencje tego dostrzec i ocenić. Czyli może zmiany można duże w tych symulacjach mentalnych wprowadzać, ale nie róbmy tego naraz. To może jest minimalny wymóg czy nakaz metodologiczny w tym zakresie.
A teraz jak o tym myślę, to chciałbym wrócić jeszcze do początku naszej rozmowy, w którym powiedziałeś, że być może jest takie przekonanie, że prawnicy nie mają wyobraźni. Może to właśnie o to chodzi, że prawnicy często, zwłaszcza osoby zajmujące się prawem w praktyce, poruszają się w obrębie pewnego schematu przepisów, który ich wiąże. I często nie są w stanie wyobrazić sobie na przykład tego, że jakaś kwestia mogła być uregulowana w inny sposób.
Mhm. To pewnie tak, ale powodem tego jest też to, że my ich tego nie uczymy.
Że ja dostrzegam na przykład dużą różnicę między anglosaskim, czy tym podejściem w ramach systemu common law, a naszym podejściem do tego, jak rozumieć prawo i co w ramach prawa może prawnik zrobić. Że u nas to jednak jest ta tradycja, w ramach której my w zasadzie dokonujemy wykładni istniejących przepisów i czasem, ale tak ostrożnie, tak bojąc się, sugerujemy jakieś rozwiązanie de lege ferenda, czyli proponujemy zmianę w prawie, która polega na małej modyfikacji jednego z wielu przepisów. Brakuje nam trochę odwagi, bo ta kultura prawna jest tak zbudowana, jakby to prawo było systemem aksjomatów, w których najlepiej nic nie zmieniać. Trochę nam przydałoby się świeżego powietrza, rozumianego w taki właśnie sposób, że to, że ja postawię dalej idącą hipotezę, zaproponuję nawet szaloną zmianę, to to jest coś, co się może przydać w dyskursie prawniczym, nawet jeżeli tego w którymś momencie nie uznamy, że to jest głupi pomysł. Nawet głupie pomysły mogą się przydać. Po prostu formułujmy je, rozmawiajmy o nich, wyobrażajmy sobie, do czego one prowadzą, bo tylko w ten sposób może będziemy mogli uczynić to prawo lepszym, a nie będziemy zamykać się w jakichś utartych schematach.
To może właśnie tutaj powinna być rola dogmatyków, że potrzebujemy takich dogmatyków, pisarzy science fiction, którzy przedstawią system, którym
Wspaniały pomysł. Myślę, że to jest taki apel, którym możemy zamknąć tę rozmowę. Mianowicie to jest apel do dogmatyków. Bądźcie jak Stanisław Lem, Philip K.
K. Dick,
Dick. Kto jeszcze?
Jacek Dukaj.
Bardzo dobrze. Proszę, zróbcie to.
Dziękuję bardzo.
I ja dziękuję.